Dzisiaj odbywa się piknik militarny w drodze do wolności, organizowany między innymi głównie przez Hufet Czerwonak pod patronatem wójta gminy Czerwonak. Pomysł wziął się z tego powodu, ponieważ w tym roku mamy 70. rocznicę zakończenia II wojny światowej i chcieliśmy to uczcić, ponieważ jest to bardzo ważne wydarzenie w naszej historii. Atrakcje przewidziane na dzisiejszy dzień jest to pokaz musztry wojskowej, przeprawa na rzece Warcie, pokaz łodzi oraz konkursy wodniackie. Jest tutaj również grupa rekonstrukcyjna Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Reduta, która ma swój punkt z replikami broni. Odwiedziło nas również Wojsko Polskie, dokładnie Wielkopolska Szkoła Podoficerska Wojsk Lądowych. Odbywają się prelekcje ze świadkami wydarzeń wojennych oraz wystawa druha Mariana Grześkowiaka, bardzo interesująca. Jest z nami sklep Bastion oraz Bison Survival Group, którzy przygotują warsztaty między innymi z wzniecania ognia za pomocą krzesiwa. Można zjeść pyszną wojskową grochówkę, która jest wydawana przez harcerzy. Odbywają się zajęcia zabawy dla dzieci, też w klimacie wojskowym. Mamy zjeżdżalnię bezpłatną dla wszystkich dzieciaków, watę cukrową, popcorn, bardzo dużo atrakcji. Odbywają się również zajęcia z pierwszej pomocy. Zwracamy uwagę na to, że udzielanie pomocy przedmedycznej jest bardzo ważne i wcale nie jest trudne. Są również z nami wozy wojskowe, w których można wejść, można popatrzeć, potrąbić, porozmawiać z żołnierzami. Odwiedziła nas również Straż Pożarna, oddział Ochotniczej Straży Pożarnej z Czerwonaka. Od godziny 16 odbywać się będzie punkt strzelecki, czyli zawody ze strzelania z wiatrówki. Przejażdżki konne też się pojawią już wkrótce.
Oraz odbywa się cały czas pchli targ militarny, na którym można zakupić różnego rodzaju rzeczy wojskowe. I cały czas od godziny 13 odbywa się quest gra wiejska śladami historii, organizowana przez drużynę harcerską. Gra ma na celu przybliżenie wydarzeń historycznych za czasów II wojny światowej.
Dzisiejszy festyn nam się podoba bardzo fajnie.
Naprawdę miła atmosfera, można naprawdę wiele ciekawych rzeczy zobaczyć.
Bardzo ładna wystawa też wojskowa taka, no. Tych orłów takich, nie? No piękne. Pięknie to wszystko zrobione.
W dzisiejszym dniu przyjechaliśmy tutaj zaprezentować parę technik survivalowych. Jesteśmy grupą survivalową Bizon. Przygoda, pasja, adrenalina, nasze motto. Robimy różne rzeczy. Będziemy dzisiaj pokazywać metody rozpalania ognia improwizowanymi metodami. Będziemy pokazywać, jak przefiltrować wodę, trochę o tej wodzie opowiemy. No i parę innych ciekawych rzeczy. Przeprowadzimy parę konkursów dla dzieci, dla dorosłych. Będzie można wygrać trochę nagród. Ogólnie będzie fajna zabawa.
My jesteśmy ze Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, pododdział Reduta. Działamy dla obronności kraju i też zajmujemy się tym głównie, jeżeli chodzi o Wielkopolskę. I dzisiaj staramy się wnieść jakiś wkład tutaj do organizacji całego eventu.
Najbardziej to mi się podobało, jak płynęliśmy tą łódką, tam na te zadania, te pompki i na rozszyfrowanie chyba to było języka Morsa, mi się wydaje.